Cześć, witam Cię w podcaście Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w, toksy- w toksycznej relacji, wyjść z niej i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy dwudziesty pierwszy odcinek ma tytuł Miłość a zawłaszczenie. Bardzo wiele kobiet uważa, że będąc z narcystycznym partnerem, że to jest miłość, że on tak o nią dba, tak ją kocha, ona nie może odejść, bo on tyle dobrego dla niej robi. I właśnie narcyz to wszystko, co robi, nie jest oczywiste. To ma zawsze, to jest, to są działania manipulacyjne. Więc on robi dużo złego pod przykrywką dobrego. Na przykład nie pozwala ci, powiedzmy, pracować, bo on boi się, że w pracy zdradzisz go, że poznasz kogoś, więc on nie chce, żebyś pracował z, pracowała z miłości do ciebie. Albo on zarządza finansami, ty do nich się nie dotykasz, no z miłości do ciebie, żeby ciebie odciążyć po prostu. Albo on zabrania ci spotykać się z rodziną, ze znajomymi, izoluje cię od nich, dlatego że on ciebie tak bardzo kocha, że on no, sobie nie wyobraża, że, że możesz spotykać się z innymi ludźmi, bo przecież no, on ci przecież wystarczy do szczęścia. Albo oni są w ogóle wszyscy tak głupi i beznadziejni, że ty w ogóle nie powinnaś się z nimi spotykać. A jeszcze jakieś mówi teorie spiskowe o tym, że to oni ciebie nie, nie akceptują i ty w sumie nie powinnaś się z nimi spotykać, bo oni są fałszywi. Więc to wszystko jest pod, pod przykrywką tego, że on od ciebie bardzo się mocno martwi. On nie chce, żebyś wychodziła z domu gdziekolwiek, żeby miał, żebyś miała swoje hobby, coś, co bardzo lubisz, ponieważ powinnaś tylko z nim przebywać, bo on ciebie przecież tak bardzo kocha. I on nie chce, żebyś się rozwijała. Dlaczego? No bo on cię tak bardzo kocha. No, każdy czas spędzony z książką czy na jakimś szkoleniu to jest czas stracony, a z nim czas to dopiero jest super czas. No przecież on cię tak bardzo kocha, że no, musi spędzać z tobą każdą chwilę. I jak widzisz, to wszystko są manipulacje, żeby schwytać ofiarę w sidła. Żebyś po prostu miała już tak mało miejsca, żeby, żeby po prostu ledwo, ledwo oddychać. I, I to wszystko w imię wielkiej w ogóle miłości. Oczywiście, jak widać, to wszystko jest manipulacja i tutaj w ogóle nie ma miłości. Jest właśnie zawłaszczenie, czyli on Stara się w swojej ofierze zrobić tak, że ona nie ma własnego życia, jej życiem jest tylko ten narcyz. I żeby jakby prze, przeróżne manipulacje, przeróżne drobne kroki prowadzące przez lata do tego, żeby, żeby ta ofiara była jak w klatce, jak w takiej złotej klatce. Więc po prostu ofiara w imię miłości do swego partnera zgadza się na to, że nie będzie miała źródeł dochodu, nie będzie miała osób bliskich w otoczeniu poza narcyzem i jego rodziną, jak również nie będzie miała żadnego hobby, żadnych zainteresowań, odskoczni, nic, tylko po prostu on, on i jego sprawy. A dla przeciwwagi powiedzmy sobie trochę o miłości. Miłość, jeżeli kochasz drugą osobę, naprawdę kiedy mówimy o miłości, to po pierwsze akceptujesz ją ze wszystkim, co ma, taka jaka jest, a po drugie chcesz, żeby ta osoba się rozwijała, żeby ona rozwijała skrzydła, żeby po prostu leciała coraz wyżej. Chcesz, żeby po prostu kwitła, tak? Wtedy osoba, która kocha, jest szczęśliwa, że ta druga osoba się rozwija i jakby dwie osoby się rozwijają i wspierają siebie, jakby rozwijają swój potencjał. I to jest właśnie miłość, kiedy pozwalasz drugiej osobie robić, co ona uważa za słuszne. Natomiast zawłaszczenie to jest totalnym przeciwieństwem miłości, czyli tutaj chodzi o to, żeby ofiara zachowywała się według wzoru wymyślonego przez tego kata, narcyza, i masz zachowywać się tylko i wyłącznie tak, tak, tak i tak i nie ma innego wyjścia, jakby nie ma po prostu innej alternatywy. Ma, masz być taka. I doskonale ofiara wie, że jeżeli będzie um, próbować zrobić coś dla siebie, to będzie to się spotykało z krytyką, z karaniem na różne sposoby. I ofiara wie, że ona tego robić nie powinna, bo nie chce, żeby ten jej narcyz zaczął się nieprzyjemnie zachowywać. Więc jakby w ramach spokoju, świętego spokoju, ofiara oddaje sobie całą, daje sobie zabrać całą swoją wolność. No i właśnie to jest zawłaszczenie, które w ogóle nie jest miłością, jest totalnym przeciwieństwem miłości, ale ofiara ciągle myśli, że to jest miłość, ponieważ jej oprawca cały czas daje taką narrację. Dlatego ona tak myśli. I chciałabym tutaj jeszcze przytoczyć z książki Antyczłowiek, właśnie o narcyzie pani Izabeli Kopaniszyn, kilka etapów, jak to ona opisała, całą to, cały ten proces do zawłaszczenia, ponieważ żeby już ostatecznie ofiara była zawłaszczona, mijają miesiące, często lata, powiedzmy ciężkiej pracy tego narcyza, żeby usilić tą ofiarę. On robi to po to, żeby... Ym, znaczy są różne oczywiście powody, jakby nie, nie można powiedzieć, że jest jakiś jeden czy dwa, ale generalnie on chce mieć taką, takie źródło energii. Ta, ta jego żona, powiedzmy, czy partnerka jest jego źródłem energii, ponieważ on nie ma takiego naturalnego zasilania boskiego, więc on jakby znalazł sobie ofiarę, do której się tak naprawdę podpina, żeby wziąć energię, odchodzi i z, kiedy potrzebuje, znowu się podpina. A energię kiedy otrzymuj, otrzymuje, kiedy wzbudza w, w ofierze emocje, silne emocje i on się tymi emocjami karmi. Więc tak um, szybko przejdę przez te etapy. Na początku jest etap uwodzenia, um, więc to nie trzeba tutaj długo tłumaczyć, po prostu to jest początek, kiedy narcyz zachowuje się jak książę z bajki, jest cudowny, daje komplementy, swoją uwagę, mówi, że on strasznie kocha, że on nigdy nie poznał in, innej cudow- tak cudownej osoby, że po prostu e, ofiara wtedy dostaje od narcyza wszystko, o czym zamarzy. Ale, jest ale, takim małym dróżkiem, jak to się mówi, podpisanie cyrografu z diabłem, ja ci wszystko dam, ale ty później będziesz, oddasz mi tysiąckrotnie to, co ja tutaj włożyłem energię w uwodzenie ciebie i mówienie, jaka, jaka jesteś super. Później drugi etap to jest dewaluacja, czyli kiedy już ym, narcyz widzi, że, że kobieta jest zakochana, że już ym, zdobył jej zaufanie i zdobył jej uczucie, wtedy można rozpoczynać ten etap zawłaszczenia, czyli na początku delikatnie jakby pokazuje jej wady, tak delikatnie, że powie, to zrobiłaś nie tak, a dlaczego ty tak zrobiłaś, a tutaj yy, o, masz trochę za duży brzuszek, jakby takie na początku takie delikatne jakieś szpileczki, takie po prostu delikatne i sprawdza, czy ofiara się nie wycofuje, czy je, je, wchodzi w to, jakby widzi, że to y, są jej błędy i, i stara się coś, w ogóle nie widzi złych intencji tego narcyza. I później to się pogłębia. Tutaj jest napisane, że etap szlifowania. Jakby po kolei jakby delikatne szpileczki zobaczyły, że nie zraża się. Dobra, teraz wchodzimy z większymi szpileczkami. Jak mogłaś to zrobić? Um, ja bym to zrobił inaczej, ja bym to zrobił lepiej. A dlaczego tak spojrzałaś? Dlaczego zrobiłaś taki gest? A dlaczego to? A dlaczego tamto? E, jesteś taka, jesteś siaka. Już e, powoli, e, powoli zaczyna mówić, e, zaczyna oskarżać, zaczyna yy, wyzywać delikatnie. Na początku wszystko jest delikatnie. Później etap wady fabrycznej, czyli tutaj już, już coraz bardziej sobie pozwala i wtedy mówi, że ty jesteś yy, chora psychicznie, że coś z tobą nie tak. Etap instalowania lęku, gdzie tutaj już zaczyna, ofiara już wie, że musi chodzić na paluszkach, bo on non-stop ją oskarża, grozi jej, mówi, że ją zniszczy, jeżeli odejdzie, to zniszczy, że y, mówi, że jest nic nie warta, że jedyne, co, na co może liczyć, to tylko on jako wybawca, bo, bo ona już sobie z niczym nie poradzi, że jest po prostu do dupy i w ogóle już coraz, jakby coraz gorzej, już, już tutaj się już w ogóle nie, nie panuje nad sobą. Etap odcinania ofiary od źródeł wsparcia, tak oczywiście mówi ym, rodzinie i znajomym w jakiś sposób, że, że oni są gorsi, że ona nie może im ufać, że dla, dlaczego ona chce spędzać z nimi czas, jak ma z nim spędzać, więc izoluje ją i ofiara widzi po, po kilku miesiącach, latach, że tak naprawdę została sama, bo ciągle odmawiała spotkań z bliskimi i, i po prostu wszelkie relacje w większości się pourywały. Etap kolekcjonowania danych, etap ofiary. Wyzywa cię na porządku dziennym, nawet przy, przy obcych, że jesteś, jesteś pomyłką, jesteś wrzodem na tyłku, że on w sumie nie chce z tobą być, ale jest z litości. Etap regulacji, ty już nigdy nie masz zupełnie nic do powiedzenia, tylko słuchasz, co on mówi, bo on zawsze, wiesz, że to on ma zawsze rację, on widzi każdą sytuację taką, jak ma być, a ty, ty, ty już po prostu nie wiesz, jakby ty masz totalny mętlik w głowie i ty już po prostu nic nie wiesz, co jest, co jest yy, w twoim mniemaniu takie, on zaczyna odkręcać, że jest zupełnie inaczej, ciągłe groźby, o, oskarżenia.
I to już totalny etap zawłaszczenia, że, że ofiara już po prostu nic nie wie. Jest w, często w depresji, w beznadziei, apatii, ma tylko program, w jaki sposób, co ma robić, żeby zaspokoić swego narcyza i żeby jak najmniej krytyki otrzymać. W sumie tylko tym się, mm, tylko tym się kieruje, niczym innym, tylko żeby co on pomyśli, żeby jak najmniej był z niej niezadowolony i w sumie nic innego w sumie się nie liczy w jej życiu. I to jest etap, kiedy ofiara właśnie może popełnić samobójstwo, może mieć chorobę psychiczną, że już po prostu sobie nie radzi z tym wszystkim, z tym natłokiem. Życie ją przerasta przez to, że jest non-stop prowadzona na niej przemoc psychiczna i po prostu człowiek sobie nie radzi z tym. I tutaj właśnie następuje albo właśnie totalna degradacja, jakaś choroba, wychodzą wtedy choroby typu nowotwory, które prowadzą właśnie do śmierci lub ten samobójstwo, jak powiedziałam, albo właśnie jest przebudzenie. W końcu jest tak tragicznie, tak źle, że nagle ofiara się budzi i widzi tą całą grę, że to wszystko było zrobione po to, żeby zawłaszczyć, zniszczyć i ona zaczyna to widzieć i wtedy zaczyna szukać takich kanałów jak ten, ludzi takich, którzy mogą jej pomóc, bo często bardzo ciężko samemu jest to zrobić. Dobrze jest mieć kogoś, kto wspiera i wtedy jest początek drogi odejścia. Dopiero po tym silnym etapie zawłaszczenia może być przebudzenie, no oby wcześniej. Wcześniej to jest na zasadzie już nie wchodzisz głęboko w relację. Jeżeli już weszłaś w tą relację, no to jakby ten etap ostateczny zawłaszczenia musi być i wtedy wybierasz albo drogę życia, albo drogę śmierci. W sumie nie ma innego wyjścia. Dziękuję Ci za, za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Cię do kolejnych. Jeżeli chcesz umówić się ze mną na bezpłatną konsultację, to zapraszam Cię, napisz maila na kontakt małpa monika rakowicz kropka p l i zapraszam Ciebie też do grupy na Facebooku Z piekła do raju. Do usłyszenia. Cześć.